Promienie zachodzącego słońca. To ostatnie chwile późnej jesieni, by spotkać tutaj uszatkę podczas jej wędrówki. Powoli nadchodzi zima. Uszatki zaczynają szykować się w podróż po Europie i gromadzić się na noclegowiskach. Nie stronią od ludzi. Takie noclegowisko potrafi liczyć od kilku do kilkudziesięciu osobników. Uszatki są wędrownymi gatunkami. Jedną z ich głównych tras migracji jest Mierzeja Wiślana. To właśnie tu prowadzone są nocne prace badawcze nad migrującymi sowami. Obóz Stowarzyszenia Ochrony Sów Akcji Sowy Mierzei, usytuowany w Przebrnie niedaleko Krynicy Morskiej, funkcjonował przez sześć jesiennych sezonów. W tym czasie w sieci ornitologiczne wpadło dwa tysiące pięć uszatek, co stanowi osiemdziesiąt pięć procent wszystkich złapanych sów. Na stanowisku obrączkarskim ptak jest oznaczany i obrączkowany. Na podstawie upierzenia oceniany jest jego wiek i płeć. Następnie ptak jest mierzony i ważony. Na koniec jest wypuszczany. Kontynuuje swoją dalszą podróż na zimowisko. A nam pozostaje mieć nadzieję, że zostanie ponownie stwierdzony w innej części Europy i dzięki temu uzyskamy wiadomość powrotną.